Uwielbiasz czekoladę? Odkryj Excellence tworzone z pasją przez szwajcarskich mistrzów czekolady Lindt. Spróbuj idealnie aksamitnej, gorzkiej czekolady Excellence. Poczuj głębię jej intensywnego smaku. Lindt Excellence. Odkryj w sobie czekoladową pasję.
Raz, raz. Pierogi do garnka, naprzód, marsz! Pierogi, czy pierogi mnie słyszą? Ruchy, kluchy, leniwe.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Kiwi jeden kilogram już za trzy czterdzieści dziewięć. Sok, nektar lub napój Paseo jedynie osiemdziesiąt pięć groszy. Makaron pastani pięćset gramów tylko złoty trzydzieści dziewięć.
Niskie ceny.
Instytut Flory radzi, obniżając cholesterol, dbasz o serce. Czy wiesz, że przyczyną zawału serca może być nawet niewielki zakrzep krwi? Tylko jedna tabletka Aspirin Protect zażywana codziennie zapobiega powstawaniu zakrzepów i może zmniejszyć ryzyko kolejnego zawału serca nawet o pięćdziesiąt procent. Aspirin Protect. Ratuj swoje serce codziennie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jeszcze dziś w Jedynce o dwudziestej Agentka o stu twarzach. Do zobaczenia w Jedynce.